Mamy początek dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, niemal dokładnie rok temu poznałem grę, jaką widzicie teraz na ekranie i przydałoby się powiedzieć, co nowego w niej możemy oczekiwać w ciągu najbliższych tygodni oraz to, czy może w końcu zbliża się nareszcie do wydania do wczesnego dostępu. Co się zmieniło, co się ma zmienić, jakie są plany na kolejny miesiąc, dwa oraz jakie jest moje zdanie na ten temat, jak to wszystko ma przebiegać przed wydaniem do wczesnego dostępu. Zapomniałem oczywiście o nazwie gry, czyli większość z was może to zna, ale może niektórzy nie. To Battlebit Remastered, czyli solidna, ale indycza mieszanka strzelanek typu przede wszystkim Battlefield, trochę może delikatnie skład, może trochę army, no i też część osób powie, że to wygląda strasznie brzydko, strasznie klockowo, to jest ohydne, paskudne, ale warto zagrać, żeby zobaczyć, jak to się po prostu czuje, a ten uczuć growy jest tutaj wyśmienity. Czyli jest to sieciowy F P S przeznaczony dla wielu graczy, od powiedzmy trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, szesnaście na szesnaście, jak ktoś woli, do aż sto dwadzieścia siedem na sto dwadzieścia siedem osób. Można już powoli mówić, że jest to M M O F P S. Ja zakochałem się ostatnio w broni nazwanej M P pięć, z którego rozgrywkę macie w tle z różnych mapek oraz z przelotami nad tymi właśnie mapami, żeby można było zobaczyć, jak one wyglądają z góry. Czy mnie też drażni to, że premiera tej gry była już no... niestety parę razy przesuwana. Też mnie co mocno drażni. Aktualnie jest to marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale warto rozumieć, dlaczego takie przesunięcia mają miejsce. Czyli zostały jeszcze dwa trzy miesiące, mniej więcej, i autorzy widać, że starają się ten termin utrzymać. Jeżeli znacie się na robieniu zapowiedzi, filmów, animacji, ale trzymając się wyznaczonych standardów, a nie jakichś gotowych animacji z neta i sru, wow, muzyka z jakiegoś hollywoodzkiego filmu, albo wiecie, jakiś film z gry rodem z dwa tysiące dziesiątego roku, to lepiej nie, ale jeżeli umiecie robić to troszeczkę lepiej, jeżeli ktoś z was jest też patronem wspierającym tej gry, możecie swoje propozycje różnych filmów mających reklamować tę produkcję podrzucać na Discordzie. Czy czym jest ten patron wspierający? Ten tytuł przed premierą można wesprzeć poprzez subskrypcję na Patronie. Przynajmniej jeden miesiąc tego wspierania, tylko jeden wystarczy, daje wam skórki w grze do użycia oraz gdy ruszy wczesny dostęp, dostaniecie klucz do samej gry. Czy to jest taka forma zamówienia przed premierą? No można tak to mniej więcej nazwać. Ja w ten tytuł wierzę, że się powiedzie, ale mam też mikro obawy, o których prawie na samym końcu filmu. Może nie obawy o to, czy to się w ogóle powiedzie, bo raczej tak, a troszeczkę inne. Wypalić to raczej na pewno wypali, ale może być premiera jak po gruzie na początku. Zadowolę was i rozczaruję jedną rzeczą. Z jednej strony ten tytuł testować możecie teraz nieco częściej, bo playtestów jest nawet pięć sześć w ciągu tygodnia, po trzy godziny, a także weekendowe po sześć godzin. To dużo. Od dziewiątego stycznia potestować można we wtorek w nocy, we wtorek wieczorem, w czwartek w nocy, w czwartek wieczorem oraz w sobotę przez dziewięć godzin. Oczywiście to wieczorem znaczy praktycznie w środku nocy. To sporo, bo wcześniej bywało, że testy mieliśmy co dwa tygodnie, głównie na-, z nastawieniem, na nasz tutaj powiedzmy region europejski. Teraz mamy też testy w środku nocy, które oczywiście dla innych regionów świata są w ciągu dnia albo wieczora. To dobrze, bo autorzy no, planują wytrzymać powiedzmy do tego wczesnego dostępu, dozbierać troszeczkę więcej funduszy na start. Myślę, że na krótko przed ogłoszeniem daty wydania testy będą już wstrzymane oraz ruszy kampania reklamowa tej produkcji. Dlaczego taka decyzja? Mogę podejrzewać jedną rzecz, o której też informowałem samych autorów, że muszą być na to gotowi. Przed wydaniem trzeba zgromadzić pulę kluczy do gry, skoro mamy tych patronów, oraz je zacząć powoli wysyłać. Valve jako platforma, czy bardziej powiedzmy Steam, nie pozwala na to, by wygenerować tysiące takich kluczy na kolanie w ciągu jednej chwili. Tutaj oczywiście są limity generowania ilości takich kluczy, więc podejrzewać można, że te klucze będziemy otrzymywać falami w ciągu paru dni. Więc takie mm, przymknięcie gry, powiedzmy tych playtestów przed wydaniem jest tutaj bardzo logiczne. Kiedy to się stanie? Oby oczywiście jak najszybciej. Jak poczujemy, że nie ma testów zapowiedzianych na kolejne tygodnie, znaczy to, że premiera może być w sumie już lada moment. Wielu graczy domaga się tej premiery już teraz, bo mi się gra świetnie, nie czuję żadnych błędów, gra się cudownie, wspaniale. Dlaczego oni nie mogą tej gry odpalić już teraz? Trzeba jednak ruszyć tą szarą komórką i dostrzec pewną sprawę. Gdy odpalone są testy, serwery są instant pełne, natychmiast. Tyle, ile autorzy gry mają dostępnych serwerów teraz, tyle jest zapełnionych, pełnych. Teraz wyobraź sobie, że jest premiera, wszyscy chcą grać, wbija pięćdziesiąt tysięcy osób, siedemdziesiąt pięć tysięcy osób, nie wiem, sto tysięcy osób, strzelam oczywiście, naciągnięte, ale jednak, no, przyciągnięte przez te wielkie kanały YouTube'owe albo przez wielkie kanały Twitchowe, a tak jest, gdy streama z gry na przykład odpalał, nie wiem czy dobrze wypowiem jego nazwę kanału, X Q C, Shroud albo kanały YouTube'owe po pięć dziesięć milionów subskrypcji też grały, nagle na Discordzie było plus kilka tysięcy nowych osób chcących po prostu zagrać, a serwery były pełne. I teraz wyobraź sobie oceny dla Battlebit Remastered po wyjściu do wczesnego dostępu, gdy gra mówi ci, że nie ma serwerów i musisz poczekać godzinę, dwie, trzy w kolejce. To powód, dlaczego ta gra oszczędza kasę jak tylko może na premierę, bo jak wiecie albo nie wiecie, przez pierwszy miesiąc, dwa gra nie otrzyma pieniędzy ze sprzedaży na Steamie, musi wytrzymać ten miesiąc, dwa. A dla zaledwie trzech osób, jakie robią tą kolosalną produkcję i bardzo wyczekiwaną, to duże wyzwanie. To dlaczego autorzy nie odpalą sobie serwerów społeczności? Teraz niech sobie sami postawimy serwery i będzie wszystko spoko. Tak, tylko musicie pamiętać o tym, że serwery społecznościowe pierwsze co będą, to pod atakiem prób ich modowania. A to może zagrozić, no, oficjalnemu, ogólnemu zdobywaniu poziomów i odblokowań. Dlatego plan jest taki, że takie serwery będą mogły być osobne od ogólnego rankingu. I teraz wyobraź sobie ból dupy całej społeczności, gdy jakiś serwer zostanie wyłączony po miesiącu, dwóch, trzech, a wy tracicie cały postęp albo macie w ogóle osobny postęp na tysiącu stu pięćdziesięciu czterech serwerach społeczności. No właśnie, na każdym byłby osobnym. Niby to można połączyć, ale jakby to jebło za przeproszeniem, to jebłoby po całości, więc lepiej być tutaj ostrożnym. Ale serwery społeczności są już testowane. W playtestach bywa taki serwer widoczny, jest to ogarniane i ostatnio opowiadałem wam o dwóch nowych trybach Cash Run, czyli bieg z kasą, i Voxel Mode, czyli budowanie w stylu Ace of Spades. Ale na czas przed premierą dostaniemy też mapę w klimatach zimowych. Serwery są też zabezpieczane w inny sposób, między innymi działają teraz przez Cloudflare oraz mają inny system firewall. Autor poziomów przebudował też kilka mapek, ma więcej osłon, a także na popularnej mapie Wakistan z wielkim mostem mamy teraz drzewa wokół umocnionych bunkrów na wzgórzach, co trochę ułatwia ich zdobywanie, a nieco przeszkadza snajperom. Mamy też mikrosystem kolejkowania do nowych serwerów. Wcześniej był tragicznie źle działający system kolejkowania ogólnie na serwer. Ten system wywalono, mówi nam gra od razu, że po prostu serwer jest pełen, ale mamy system jakby kolejkowania do nowego serwera, który działa świetnie. Klikamy dołączenie na przykład do serwera, na przykład sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. Jeżeli jest wolny serwer w wolnym miejscu w naszym regionie, to po prostu na to wolne miejsce nas wrzuca. Jeżeli nie, to gra dostaje rozkaz uruchomienia kolejnego serwera. Jesteśmy w kolejce z krótką chwilą z jakąś grupą graczy i bum, gramy na nowym serwerze. Delikatne zmiany w systemie pancerza oraz szybkości biegania. Byli ludzie, co latali z maksymalnie lekkim pancerzem bardzo szybko, teraz to będzie troszeczkę zmniejszone, ale za to lekki pancerz delikatnie przyspieszy nam podnoszenie broni do przycelowania. Otrzymaliśmy w końcu inne oznaczenia znajomych, to już jest w opcjach, można tego używać. Koledzy z party w grze albo z list znajomych na Steamie będą mieli inne oznaczenia. Oczywiście można zmienić sobie kolorek albo wielkość takiego oznaczenia. Zmieniono też to, by nie dało się wchodzić przez takie malutkie okienka w budynkach, takie nienaturalnie małe, że musielibyśmy się tam przeczołgać. Teraz przez nie nie da się już przeskakiwać. Mamy też opcję rzucania lekko granatem zamiast daleko, możemy go na przykład zrzucić z budynku albo wrzucić przez okno, kucając gdzieś obok albo na przykład do drzwi. Mamy delikatnie ulepszony tutaj system dwójnogu, czyli powiedzmy bipoda. Teraz jak leżymy z dwójnogiem, ale ze snajperką, to wstrzymanie oddechu nie będzie się kończyć. Możemy cały czas mieć wstrzymany jakby oddech. Bipod jest dość niebezpieczny, bo łatwo dostać bańkę zwrotną od innego snajpera prosto w nasz błysk lunety, ale wstrzymanie oddechu będzie teraz na stałe. Z dwójnogiem jest to niezłą opcją. Do tego na mapach nowych nie mamy już czegoś takiego, że Cały czas kampimy. Cały czas teraz nowe mapy są zbudowane w taki sposób, czyli powiedzmy te mapy, które były, ale przerobione, są zrobione w taki sposób, żeby można było oflankować przeciwnika dużo, dużo prościej. Do tego jeszcze mamy mieć prawdopodobnie cztery pozycje pasażerów w nowym pojeździe i jedną pozycję strzelca. Będzie to taki, można powiedzieć, troszeczkę wodny ścigacz, coś jakby taka motorówka na tym, z działkiem z przodu. Na razie ten pojazd jest tylko na podboju na mapie Basra, ale podejrzewam, że pojawi się też na innych mapach, możecie go teraz zobaczyć na screenie, na przykład na takich mapach jak Azagor, czyli powiedzmy takim, no, na mapie ogólnie wyspiarskiej. Można też go będzie spotkać prawdopodobnie na Basrze, czyli na mapie ze statkiem pośrodku, albo też może na dużym Eduardowo, czyli też na takiej mapie, gdzie jest jednak troszeczkę wody, ale też może na River, gdzie mamy mapę z portem. Czy dostaniemy nowe bronie i nowe rzeczy? Tak, właśnie prawdopodobnie, ale dopiero na premierę wczesnego dostępu. Gra z jednej strony powinna nam pokazać, co nowego będzie i to pokazywał między innymi modeler broni, przedmiotów Lary, robiąc na live różne modele nowych pukałek, nowych karabinów maszynowych, nowych L K M-ów, czy też nowych pistoletów. Z drugiej nie może ta gra po prostu wysrać się z całej zapowiadanej treści na moment wydania tego wszystkiego do wczesnego dostępu. Trzeba to troszeczkę dawkować w przypadku takiej gry jak ta, czyli gry sieciowej, gdzie trzeba kolejnym patchem, kolejnym update'em, kolejnym contentem zachęcać graczy do pozostania w produkcji. Czy będzie wipe statystyk, czyli tak zwany reset wszystkiego, tak? Wszyscy na wczesny dostęp będą zaczynać tutaj od zera. Cóż, no ja wierzę, że to może się udać, ale miałem powiedzieć wam jeszcze na koniec o moich obawach. Po pierwsze, premiera będzie na pewno jak po gruzie. Na pewno będzie dużo osób, które będą szukać jakichś glitchy, jakichś ułatwień, ewentualnie będą próbować modować w jakiś sposób grę, czyli autorzy prawdopodobnie i tak będą musieli wziąć pożyczkę tutaj na start, jeżeli chodzi o ilość serwerów. Po drugie, jak mówiłem, więcej chętnych do gry niż możliwa moc serwerów. Wiele osób, w tym nawet jeden z współtwórców kultowej części B F A, mówił o tej grze, że jest po prostu amazing, jest niesamowita, wspaniała, więc ruch na pewno tutaj będzie. Wielu bardzo dużych streamerów, którzy potrafią na Discorda oficjalnego gry sprowadzić kilka tysięcy osób w ciągu jednego wieczora, na pewno w ten tytuł też będzie grać po premierze. Z trzech autorów gry niestety ja mam do jednego z nich stosunek negatywny. Charakter tego jednego z tej całej trójki może w mojej ocenie negatywnie wpłynąć na grę, ale obym się tutaj mylił. Na szczęście cały ten projekt idzie bardzo dobrze do przodu, jest na dobrych torach, by w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ostro zamieszać. Jednak jest jedna rzecz, która może nas delikatnie rozczarować. Autorzy zapowiedzieli, że premiera tej gry będzie się odbywać, oczywiście we wczesnym dostępie, albo w marcu, albo w kwietniu tego roku, w Q, tak zwanym Q jeden dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ale już w najczęściej zadawanych pytaniach dotyczących tej gry na Discordzie możemy z-, zauważyć jedną rzecz. Q jeden łamane przez Q dwa to już niestety nie jest marzec ani kwiecień. Mam nadzieję, że do tego jednak nie dojdzie. Miejmy nadzieję, że gra wyjdzie w marcu albo w kwietniu i uda się naprawdę dobrze. Na koniec klasyczne podziękowania dla was, dla tych, którzy dotarli do tego miejsca filmu, ale też dla tych, którzy uznają, że ten kanał warty jest wspierania. Wasze awatarki tradycyjnie widać na ekranie w ramach wielkości, oczywiście subskrypcji. Przed wami w kolejnych dniach City Builder zmieszany troszeczkę z lekkim Factorio, tytuł klasyczny oparty o dawne silniki growe, czyli oczywiście klasyczny F P S, paczyk do jednej z moich ulubionych gier, bardzo duży, powrót do tytułu z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w jaki nie zagrałem, a powinienem jak jasna cholera, oraz plany na pogadankę z branży growej na temat legalności piractwa. Takie są tematy na przyszłość. No i cóż, tyle.